Święta Teresa napisała takie zdanie. Uwierzcie mi, że ten, kto nie umie ustawić figur w grze w szachy, nie będzie umiał w nie zagrać. Za pomocą tego ciekawego obrazu z gry w szachy sugeruje, że nim zacznie mówić o modlitwie i uczyć jej nas, to musi zadbać o to, by powiedzieć coś o odpowiednim przygotowaniu do modlitwy. Pisze jeszcze takie zdanie. Chciałyście, żebym wam wyłożyła początek i źródło modlitwy kontemplacyjnej? Nie znam innego, pisze. I wtedy podaje filary modlitwy, które szeroko rozwija w swoich dziełach. Tymi filarami są miłość bliźniego, oderwanie i pokora. Bez tych trzech filarów życie modlitwy jest niemożliwe, mówi Teresa. Dlaczego ona wybiera te trzy właśnie, te trzy cnoty, można powiedzieć? Wybór akurat tych trzech wynika z głębokiego zrozumienia, że wymogiem prawdziwej modlitwy jest oddanie siebie Bogu. A może się to dokonać tylko wtedy, jeżeli mamy głęboką świadomość tego, że On pierwszy siebie nam oddał. Miłość uczy nas czynienia daru z siebie. Rozwój tej miłości pozwala nam na coraz bardziej bezinteresowny dar. Dar dla drugich. Oderwanie się od tego, co stworzone, uczy tego, by nie gromadzić, by oderwać się od chęci posiadania, zawłaszczania, zawłaszczania rzeczami, czy zawłaszczania też innymi osobami. A pokora to u Teresy zawsze jest chodzenie w prawdzie. Pokora to chodzenie w prawdzie, czyli nie czynienie siebie lepszym, ani nie czynienie siebie gorszym od drugich. Pokora też pozwala na to, żeby przyjąć to, co się dzieje w naszym życiu, jako plan Boga, plan wobec nas i pozwolić powierzyć nam się Bogu i Jemu zaufać. A więc akcent na te właśnie trzy cnoty, na te filary życia modlitwy jest drogą do wyzwolenia nas z takich sił, które nas zniewalają i po prostu nie pozwalają nam się całkowicie oddać Bogu i drugim. I czynią nas w ten sposób niezdolnymi do relacji. Niezdolnymi do relacji przyjaźni, która wymaga wyjścia z siebie. Kiedy będziemy praktykować tą miłość braterską i uwalniać się od każdego zbędnego przywiązania i dążyć do prawdy, czyli dbać o pokorę, to będziemy zdolni do przyjmowania łaski modlitwy, czyli będziemy zdolni do przyjaźni z Bogiem.